Dla aktywnych widzów do wygrania dziesięć sztuk M cztery A jeden S Hantico. Lajkuj, subuj, komentuj. Wyniki pierwszego września na live. Pirate Swap, możesz tutaj kupować i wymieniać skiny. Z kodem WOWKETY trzydzieści pięć procent więcej przy wpłacie. Link w opisie.
Wygrania macie Paysafe Carda o wartości dwudziestu złotych. Wystarczy, że zostawicie lajka, suba z dzwoneczkiem, a jaki komentarz dowiecie się w trakcie odcinka, więc oglądajcie do końca.
Siemano, z tej strony Wowka, wbiły całkowicie nowe skrzyneczki na CaseHuga, więc po prostu będziemy je sprawdzać. Pamiętajcie o najlepszym kodzie, oczywiście jest to po prostu kod Wowka dający dwadzieścia procent więcej przy wpłacie, cztery złote na start, no i możliwość dostania gratisowego skina właśnie przy wpłacie z moim kodem. Kolejne skiny poleciały do was, więc no, cały czas słuchajcie, to leci. Pamiętajcie, że grać i wpłacać można do osiemnastego roku życia, a my lecimy sobie dzisiaj z odcineczkiem z całkowicie nowych skrzyneczek, jak tutaj widzicie, mamy pięć nowych skrzynek i zobaczymy, słuchajcie, Pixel Power, zaczynamy od tej oto skrzyni. Damy sobie pięć sztuk. Tutaj możecie zobaczyć skiny, które występują w tej skrzyneczce. Ja nie otwierałem jeszcze żadnej skrzyni i też nawet nie patrzyłem, co w ogóle w nich wypada. Więc tutaj tak, Print Serii, no takie fajne szanse, na co by były tak naprawdę. No Nightwish, duże szanse są na Nightwisha, jak na taką skrzynię jak najbardziej, na A W P-kę. Tutaj kałaszek, bo w ogóle skrzyneczka jest... Ej, to może być ciekawa skrzynia. Dobra, otwórzmy te pięć. Zobaczymy, jak to wyjdzie, jak to będzie ten się prezentowało nam. No i dobra. Powiedzmy, że nawet, nawet. Otwieramy kolejny raz. Za następnym razem, czy trafimy już coś lepszego? I słuchajcie, mamy jednego Royala. Czym będzie dzisiejszy Royal, moi drodzy? Będzie to Nightwish, niestety w dosyć słabym stanie. No ale te otwarcie już jak najbardziej było dobre. Więc lecimy sobie z następnym. Tutaj również mamy Royala. I co będzie tym Royalem? Co będzie tym Royalem? Czy ponownie Nightwish, czy może coś mocniejszego, The Outsider? No i ponownie, dobre, twa, ej, ta skrzyneczka jest dosyć ciekawa i dosyć może być fajna na bitewkach. Playoffa teraz sobie otwieramy. Tutaj już mamy dwie koski różne, rękawice. No i tutaj sporo fajnych skinów dosyć. Hyper Beast Minimal Wear najmocniejszy. Dobra, otwieramy sobie ponownie pięć, ponownie pięć skrzyneczek leci. No i co, tutaj już w tej skrzyni myślę, że jakiś taki naprawdę fajniejszy trafik się trafi. Mm, to ja go zostawiam. To ja go zostawiam. Więc otwieramy sobie nadal i teraz może jest ten, no, ta chwila, ten moment na trafienie mm, czegoś najmocniejszego w całej skrzyneczce. No ale niestety nie, więc próbujemy jeszcze kolejny raz. Może tym razem, słuchajcie, no i na pięknym środeczku jest okazja, że wypadły rękawice lub koska. Jest Rejtor, moi drodzy.
Widzisz, powiedzmy, no ten w sumie ten Glock był ok, mogłem go zostawić, no ale trudno. Otwieram jeszcze raz, skrzyneczka playoffa, no coś tam powiedzmy, że rzuciła i ma kolejną szansę pobić swój rekord. Zobaczymy, co będzie tym rekordem. Mamy rękawice, mamy rękawice, mamy rękawice, mamy rękawice z playoffa, mamy rękawice z playoffa. Widzowie, jest to skrzyneczka za dwadzieścia dwa złote. Trafiłem, słuchajcie, jako pierwszy w tej skrzyni właśnie rękawice. Ja pierdzielę, co to jest? Podoba mi się skrzyneczka, nie, rękawiczki. No i to, odcinek już nie ma szans być źle, słuchajcie. Opening nowych skrzyneczek jak najbardziej się nam tutaj sprawdzi. Dobra, Aurora, lecimy sobie z kolejną mocną skrzynią. No i tutaj bardzo, bardzo dużo kosek, które bardzo, bardzo chętnie tutaj przygarnę i bardzo chętnie sobie trafię. Więc lecimy dalej, kurczę. No trochę się obawiałem tego openingu. E, tak myślałem, kurczę, pewnie nic nie trafię, może będzie lipa, a tutaj jednak no nie, rękawiczki nam się po prostu pojawiły. Oj, ta skrzynia już jest zdecydowanie gorsza. Oj, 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 oj. Dobra, przesadziłem w sumie z ilością tych skrzynek, bo nie otworzymy sobie wszystkich, przez co... Oj, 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 czekajcie, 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 jeszcze mamy taktika i legendę, więc pojedynczy taktik teraz wleci, więc klikamy sobie tego pojedynczego taktika i sprzedamy... Kurde. I sprzedamy sobie to, kurde, było blisko, żeby jeszcze w taktiku, nawet nie zobaczyliśmy w sumie, co wypada, ale w najmocniejszej skrzyni mamy już nawet, słuchajcie, hola, więc jest jeszcze grubiej, jest jeszcze grubiej. No ale co ja mogę powiedzieć, playoff, najlepsza skrzyneczka, więc otwieramy teraz kolejny raz, nawet level nam tutaj wleciał, słuchajcie, jest M K, która, no nie, no playoff to jest jedyna, kurczę, to jest jedyna skrzynia, która jest tutaj godna uwagi. Ja się pozbywam e, tych oto skinów, dzięki, kurczę, temu, że poszło nam tak dobrze nie, właśnie na ten, z tymi rękawicami na playoffie. Możemy teraz sobie, czekajcie, e, zrobić sobie bitwę dla playoffa. E, zrobimy sobie tą bitwę na aż dwadzieścia skrzyneczek, słuchajcie.
A żeby wygrać PaySafeCarda, napiszcie, jaki jest wasz ulubiony napój niegazowany i obok liczbę od pięciu do siedmiu.
dwadzieścia, ej, nie, dobra, nie mam tyle, więc nie będzie dwudziestu, będzie skrzyneczek siedemnaście. siedemnaście skrzyneczek playoffa na cztery osoby. Zobaczymy, co tym razem się wydarzy, tylko że po prostu na battle, no nie? Nie, więc to już nie jest standardowy opening, tylko jest już po prostu batelka. Dobra, nie, nie mamy, słuchajcie, chętnego tu, nie mamy tutaj chętnych graczy, którzy chcieliby mm, zawalczyć z nami na najpotężniejszej skrzyni playoffa. Mm, no i widzimy tutaj jakiś mocny trafu Jorgo. Niech to będzie to tylko kałaszek, nie jest to kałaszek, ale też nie jest najgorzej. Czeteret box jak najbardziej może być. Czerwo Black Lotus Siedzi, bam bam, elegancko. O kurde, no i siada też Udaka, który już i tak prowadził, więc nie jest to zbyt dobra wiadomość. No ale okej, nie są to jakieś wielkie różnice, bo w danym momencie trafiając jakiegoś super skina, chociaż na razie tych takich mega super skinów nie było, ale nie, prowadzenie jest moje chyba, tak? Będzie prowadzenie moje czy nie? Będzie prowadzenie moje czy nie? Raczej tak, słuchajcie. Prowadzenie jest moje. Emeczka tutaj nam pięknie siada, kurczę. Zobaczymy, co teraz będzie i będzie Nightwish. Ej, czekajcie. Do, a nie, dobra, mój jest w zdecydowanie gorszym stanie, dlatego po prostu nie, nie był Royalem. No i co, mamy jeszcze, no, przed sobą osiem skrzynek łącznie. Więc tutaj naprawdę bardzo dużo może się pozmieniać, szczególnie że Jorgo bardzo, bardzo mnie goni. I jeszcze trafia teraz znowu koronkę, więc Jorgo nie, nie będzie prowadził, nie, nie będzie prowadził, ale już naprawdę różnica jest tak minimalna. Musimy coś zacząć działać, musimy działać coś w kierunku, słuchajcie, zwycięstwa. Jedno, słuchajcie, już wiadomo, będzie to po prostu potężna bitwa, w której naprawdę będą mocne skiny do zdobycia. Więc widzimy kolejną złotą koronę, kolejnego Gaila i przejęcie niestety prowadzenia przez Jorgo. Co się tutaj dzieje dalej? No dzieje się dosyć sporo, bo teraz przychodzi na Isamu i teraz dla mnie zło. Tak, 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 tak. Czekajcie, tam Dak nie powinien mi przeszkadzać, więc teraz Gail powinien wystarczyć na przejęcie prowadzenia i wystarcza kolejna korona dla mnie. Kolejna, kolejna, kolejna. Dobra. Zwycięstwo. Zwycięstwo, widzowie. Zwycięstwo. To będzie moje. To będzie po prostu moje piękne, czteroosobowe zwycięstwo na najpotężniejszej skrzyneczce play-offa odnalezionej w dzisiejszym odcinku. Nie ma możliwości porażki. Mamy piękne zwycięstwo. To jest naprawdę piękne zwy-, to jest cud-, no super. Naprawdę, to jest piękne, cudowne zwycięstwo. Więc to była wręcz idealna decyzja, żeby rozegrać właśnie od taką bitwę właśnie na skrzyneczce playoffa. Więc co? Decyzja naprawdę super. Ja jestem zadowolony z tej skrzyneczki. Odnalazłem swoją skrzynię w tych nowych, e, którą po prostu będziemy teraz spamować, w której zdobyłem też rękawice. E, no i co? Ja, słuchajcie, wam dziękuję za oglądanie. Subujcie, lajkujcie. Na razie siema i cześć.